Siemaneczko widzowie, <clears throat> dzisiaj gramy sobie, znaczy nie gramy sobie w Brookhaven, tylko robimy awatary w Brookhaven, część druga. I nie wiem czemu, aha, dobra, jest już. Okej, i tak wyglądam sobie, wziąłem takiego awatara, no, <clears throat> bo żeby po prostu robić sobie tak i żeby nie likwidować. Czyli tak, widzowie, czekajcie. I teraz zrobimy pierwszego awatara. Nie wiem, ile zrobimy tych awatarów, ale trochę zrobimy. I tak, tutaj mamy, okej. A ile jest tych? A, dobra, czyli mamy, tu zrobimy sobie tak. Zrobimy 4 awatary i to już będzie koniec. Tutaj mamy tylko tyle, widzicie? <clears throat> Już wszystko zapełniliśmy. No to tak. Zaczynamy. Nie wiem, co zrobić. Może zrobimy... No ja nie mam pojęcia, a tu co jest? No sobie sprawdzimy. Aha. Dobra, ale czekajcie. Zrobimy coś... Mamy taki plecaczek. I co my możemy zrobić? Powiedzcie mi, widzowie. Najpierw wiem. Chciałam zrobić takie początkującego awatara dziewczęcego. Ale tutaj mamy tylko takie włosy, więc wiecie co, widzowie? Idziemy na sprincie do fryzjera. IQ 3000. Nie, nie tak. I zrobimy czerwone włosy. Widzowie! To jest po prostu IQ 2000 3000. Gdzie nikt nie widział jeszcze takich cudów. No i proszę bardzo, wracamy na spawna i <laughs> mamy czerwone włosy. <laughs> Ale ja, dobra. Aha, bo teraz potrzebujemy ubrań, ale ubrań zrobimy, bo takich jak chcemy, bo ten, widzowie, nie mamy tego, co chcemy. To chcemy zrobić początkującą dziewczynę. Halo. No.
Aha, dobra. Wiecie co, widzowie? Może wpiszmy po prostu. A tu. A tu? Widzowie, nie da rady. No to zrobimy co innego. Jakieś fajne spodnie. Ale ja chcę same spodnie. Bez na przykład coś takiego. Nie chcę niczego takiego. A chociaż dobra. Dobra. Niech będzie. Widzicie, widzowie? I tak się robi. I teraz w ogóle nie będzie nic pasowało do tego. Chciałam zrobić początkującego awatara. Zobaczcie, włosy już mamy, ale nie. Myślałam, że tego nie ma. To mi się bardzo ta twarz podoba, ale dobra. Ale ładne. Zobaczcie, widzowie. Jak ładnie to wygląda, czekajcie. To jak go nazwiemy? Czerwonowłosie. Czerwonowłosie. Czerwłosie. Czerwłosie. Zapisane miejsce 201. No i tak, widzowie. No, przyznajcie, pięknie. A ja wiem, co teraz zrobić. Ja po prostu zlikwidujemy sobie. I ja teraz zrobię jakąś postać z Miraculous, Biedronka i Czarny Królik. Co? Co by na to? Dobra. Chcemy. Miraculous. Tak się pisze? Mam pojęcia. Ho, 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 widzowie. Chyba tak się jednak pisze. Black? Gdzie jest ten Black? Serio? Jakby ktoś takie coś kupił, to by się doigrał. No dobra, widzowie. Teraz zdaje się, że zrobimy albo Biedronkę, albo Marinette, ale nie wiem. <clears throat> Ale zobaczcie. Mamy takie włosy, ale mamy... Jezu, ile to kosztuje? 300 robuxów. Ale mamy też coś takiego, ale nie wiem. Wiecie co, widzowie? Zrobimy chyba coś takiego.
Może Adriana zrobimy. Nie wiem, widzowie, a może najpierw zrobimy Adriana, a później zrobimy Biedronkę, Magnet. Tak, dzisiaj, no, czemu mi to nie działa? Co jest? Widzowie, czarno to widzę. Czemu dalej nie mogę? No i tak, chyba tak po prostu. Czekajcie. Czy to jest... Ej, a faceciem? Ej, ale to dziwnie wygląda. No widzowie, wy naprawdę, ja nie wiem, o co tu chodzi. To jest chyba tyle, dobra. No ale dobra, mamy włosy Adriana, ale teraz kto oglądał Miraculous, to niech pisze w komentarzach. <clears throat> A ja robię tej Adriana. Boże. Ej, widzowie, patrzcie! Mogłam zrobić, ale nie wiem, czy by były spodnie. Dobra, nieważne, teraz to robimy. Dzisiaj będzie dzień Miraculous, ok? Dzisiaj zrobimy odcinek z Miraculous z awatarami. I tak, ja bym wpisała Miraculous. O! Nie. Miraculous. Czekajcie. Miraculous Adrien. Tak się pisze? To nie jest polska bajka. O! O! Patrzcie, widzowie. O! Proszę. To tylko gacie. A jakie Adrien miał gacie? Widzowie! Jakie miał gacie Adrien? No ja nie wiem. Ej, czekajcie, chyba miał dżinsy, nie? Halo, ale dziewczynki mi do mnie nie, dobra, nie. Ale wiecie co? Też piszemy. Miraculous. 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 Adrien. I sorry, jak będzie słychać moją klawiaturę, bo to normalne chyba. Ile? Te włosy kosztują 250 robuxów. <coughs> Ale on już ma. Serio to? Weźmy to sprawdźmy. Albo weźmy to sprawdźmy. Widzowie takiego... Czekajcie. Takie spodnie miał Adrian? No ktoś chyba nie oglądał tej bajki. Dobra, nie będzie tej dużej filozofii. Zrobimy tak. Tak. I jeszcze może nóżki zmniejszymy. Jezus. Tak? Nie no, widzowie, zobaczcie, tak. No i tak. Mamy takiego Adrianka sobie. Mamy sobie takiego Adrianka. Może tak skakać, ale tak. Takie miał wszystko, ale jeszcze, nie wiem, widzowie, sprawdźmy. <coughs> Sprawdźmy, co jest tutaj. Adrieny. Adrieny. Co jest mamy fajnego? Czarnego kota to ja bym wiedziała, jakiego zrobić. <laughs> Jaką twarz zrobić. No czarny kot był taki durny, no to. To chciałam wziąć. Ale ja chyba wiem. Zrobimy po prostu coś takiego. I to jest nasz Adrianusz. I to będzie Adrian. I ja mam dzisiaj na odwrót myszkę. Ja dzisiaj mi wszystko działa na odwrót. Jak chcę wziąć w tą stronę, to mi idzie w tamtą czasami. Chcę wziąć w tą stronę, to mi idzie w tamtą. Ja nie wytrzymam. Dobra. I teraz tak, zrobimy Adrianuśka. Tak. Napiszemy. Piszemy Adrian tylko. No, będziemy wiedzieć. Adrien. Ładrien. Dobra, teraz można wszystko zlikwidować. Ja, widzowie, ja nie wiedziałam, że w ogóle coś takiego będzie. Ja nie wiedziałam, że w Brookhaven coś takiego jest. No i oczywiście tradycja, nasza tradycja. Gramy w Brookhaven, jesteśmy na swoim serwerze. Bo nic po prostu z tego nie będzie. Widzowie, w tamtym odcinku się wydawało, że coś mi tutaj świeciło, ale nie wiem, może moja koleżanka dołączyła, ale nie było przecież napisu, no to nie wiem. Coś mi się tu zdaje, jak jestem na serwerze swoim, to mi się coś zdaje, że coś tu jest nie tak. No co jest? Czekajcie.
Zrobimy dzień. Haha. Dobra. No i tak się robi. Dobra, i teraz proszę mi powiedzieć, gdzie to było. Okej, tu. <clears throat> Teraz będzie Miraculous. Miraculous. Tylko piszemy. I teraz tak. Tak. <laughs> Ale jaja, a co? No widzicie widzowie? Widzicie widzowie? I tak to wygląda właśnie. Tak to właśnie wygląda. A kogo to są włosy? Ja nic się z takimi włosami nie spotkałam. Czekajcie. Nie, a nie, to może jest Zoe. Widzowie. Widzicie, jak to wygląda? A to? Dobra. Dobra. Wiecie, pokombinujemy cokolwiek. Dobra. Wiecie co, widzowie, ja chciałam tak w ogóle to zrobić. Nie chcę czarnego kota. Ale musimy wziąć tak. Później będzie maska czarnego kota. Nie wiem, no widzowie. Może tak będzie pasować, o, albo to. Jeszcze głupiej. Dobra. Albo czekajcie. A czy kto to, kogo to są włosy? Nie mam pojęcia. To nie. Już lepsze jest to. Najlepsze będzie to. Dobra. Widzowie, ten odcinek chyba będzie długi. A kogo to są włosy? Ja widziałam kiedyś takie włosy w bajce? Widzowie, dajcie znać, czy widzieliście kiedyś takie włosy oczy w bajce. Ten Miraculous. Ale jeszcze by się przydało, żeby... A nie, bo to jest plecak, to nie, sorry. Sorry. Coś jeszcze tutaj dla czarnego kota? Władcę ciem zrobimy może później, co? <clears throat> No, bo jest. No ale dobra. Dobra. Teraz idziemy do ubrań, do chłopaków tutaj. I Miraculous. Czarny kot. Ja się boję, że ten odcinek będzie trwał w nieskończoność. Widzowie, co to jest? Nie wiem, widzowie. Wiecie co? Chyba będziemy musieli znaleźć coś dla czarnego kotka.
Tu. Znajdzie coś tutaj i... Ale zobaczcie na to, no. Widzowie, wiecie co? Wygląda, jakby tu mi się włączyło jakieś utrudnienie, jakaś wada wzroku czy coś. Dobra, nieważne. Tak. I nie chcemy tego. Nie chcemy tego, spodnie chcemy. <coughs> A bluzkę czarną. No ale widzowie, to jest dla dziewczyn. No i tak to wygląda. Widzicie? Widzicie? Tak chcemy sobie zrobić. Chcemy sobie, no widzicie, działa mi, na odwrót mi działa ta myszka, dobra. Halo. No. Przeroblox. Sobie. Gdzie tutaj Roblox? Bo to jest czarny kot Robloxowy. Dobra, oddalamy kamerkę. Jak wygląda? Wpisujemy czarny kot. Mam nadzieję, że mnie załapie. Za chwilę będziemy kończyć, bo tutaj mi to i jeszcze to zostało. Zrobimy może, co zrobimy? Biedronkę? Nie wiem, dobra. Czarny kot. Ej, no bez problemu. No. Dobra, teraz wszystko usuwamy. I wszystko, wszystko. Ale te uszy mi się ekstra dopasowały. <clears throat> I teraz zrobimy Chloe. Co? Nie wiem, co zrobimy. Widzowie, Chloe zrobimy. Miraculous Chloe. Tak się pisze Chloe, dobra. No Jezus Maria, no nie wytrzymam, no. No to co? No to królową pszczół zrobimy. Gdzie to jest? Jeszcze nie o, dobra. Nie chcę, ja wolę Biedronkę. Tak, widzowie, zrobimy Biedronkę. Ale czemu? No się to nie zlatuje. Widzowie, widzicie? I tak to jest właśnie. Okej, mamy. Robimy Biedronkę. <laughs> Albo nie, albo nie, albo nie. No widzowie! Mogliby to naprawić, naprawdę. Jak...
Mamy już bidrę. Jak mamy bidrę, to trzeba też kwami wziąć. Ho, ho. No. Pikności! Ho, ho, ho. Dobra, pikności będzie. Pikności, dobra. I teraz musimy zrobić sobie... No to jest dziewczyna, więc zrobimy tak. Tak. I tutaj była. No ale zobaczcie, widzowie, jak to wygląda. Nie, trzeba wpisać... Nie, nie tu. Tu. Miraculous Biedronka. Miraculous Biedronka. Co? No nie wierzę. Widzowie, zobaczcie. <laughs> Widzowie, mam pomysł. Zrobimy biedronkowego, o. Zrobimy kogoś takiego pracownika Biedronki. Zrobimy pracownika Biedronki, co? Co wy na co, widzowie? Powiedzcie. Ja mam dobre pomysły w tym. O, pikności. Czy to jest plasterek? Kosztuje 5, to kosztuje 5. I teraz włosy, ale co chcecie? Chłopaka czy dziewczynę? Myślę, że dziewczynę. A takie? Nie no, widzowie, wiecie co? Ja bym wzięła coś takiego za robuxy ładniejszego. Ej! Ale to jakiś taki bardziej... Taki... Widzowie, widzowie, widzowie! Ja chcę się za Mirę jednak przebrać. Nie wierzę. Za Mirę. Za Mirę, bo nie pamiętam, jak ta się nazywa z fioletowymi włosami. Przebieramy się za Mirę i nie ma odwrotu. Naprawdę, widzowie, proszę was. Już mnie wyciągnijcie do tego, żebym za Mirę się przebrała. Wiecie, kto to jest Mira z takiej bajki, której nie oglądałam? <laughs> Ale znam głównych postaci, bo oglądałam tam na YouTubie różne kanały, tam mówili niektórzy, co to ta, to jest Mira, tam była jeszcze Zoe i z fioletowymi włosami pamiętam, ale zaraz, zaraz. Ale to, że Mira ma czerwone włosy, to nie znaczy, że ma ubranie czerwone, więc idziemy tu, wpisujemy, a z dużej, Mira. Tak? Takie miała chyba włosy. Dobra, załóżmy, że takie. Mira.
Patrzcie. Czekajcie. Patrzcie, widzowie. Włosy z Huntrix, a twarz Saja Voice. O Boże, ja nawet nie chcę na to patrzeć. Ja widzowie, wiecie co? Załóżmy, że Mira ma taki makijaż. I sobie piszemy, wiecie co, widzowie? Mira strój. Po angielsku nie umiem. Ale trzeba po angielsku. Nie, nie umiem. Nie umiem po angielsku. Nie wiem, mam pomysł. Mira. To wszystko będzie. Wszystko będzie. Widzowie. Pomóżcie, pomóżcie, widzowie. Pomóżcie. Mam pomysł. Mira strój. Mira strój. O! Proszę, popisały się. Popisały się. Proszę bardzo. Piknie, piknie. Nie, wiecie co, widzowie, po prostu weźmiemy jakieś ubranie jakie podobne do Miry. Bym wzięła to, ale to nie jest podobne do Miry, więc likwidujemy. Ja bym wzięła tak. Ja cokolwiek pamiętam, jakie ma ubrania, ale to ona tak. Weźmiemy to. Weźmiemy to i zobaczmy, czy może to. Albo to, albo to. Co to jest lepsze? Dobra, teraz spodnie. Widzowie, szybciej się orientuję, muszę się szybciej... No co jest? Ci widzowie, cały czas mi ten pasek wyciąga. Wy ten. Nie patrzcie na to, bo to nie ma sensu. Dobra, git. <clears throat> I teraz co, teraz co, teraz co? Aha, dobra, widzicie, widzowie, tak się śpieszę, żeby ten film nie trwał 2 godziny, patrzcie. Dobra. Coś takiego? Widzowie? Coś takiego? Czyli właśnie chodzi mi o to, o to. I chcę to. A to jest co? To jest...
Nieważne, ale... Aha, to jest coś takiego. No dobra, czyli Mira jest gotowa. Zapisujemy. No, wielkiej filozofii na tym nie ma. Jedną ręką nawet zapiszę. Nie ty, tylko ry. Mira. Czekajcie. Czekajcie, bo nie mogę nacisnąć. Gotowe. Zapisane w miejsce 24. No i tak, widzowie, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, suba i wpadajcie na mój kanał, bo tam są bardzo fajne rzeczy.